Drogie siostry i bracia, wędrowcy życia stojący na rozdrożu ambicji i spokoju, spójrzmy na chwilę na nasz świat, na nasze biura, na uniwersytety, na areny polityki. Co widzimy? Widzimy pośpiech, lęk i nieustanną walkę o to, co zewnętrzne, o stołek, o tytuł, o kolejny poziom na drabinie, o to, kto ma więcej. Nazwaliśmy to postępem, ale ja wam dziś mówię, to jest wyścig szczurów, a nawet jeśli go wygrasz, nadal jesteś szczurem. Ten chory wyścig kradnie nam radość, niszczy relacje i wypala nasze dusze. Uczy nas patrzeć na bliźniego nie jak na brata i siostrę, lecz jak na przeszkodę na drodze do własnego sukcesu. Uczy nas mierzyć własną wartość wielkością zdobytych stanowisk. To jest toksyczna rywalizacja, która prowadzi do samotności i cynizmu. Chcę, by to orędzie wybrzmiało mocno w sercach wszystkich. Każdy z was jest inny. Każdy z was jest ważny. Każdy z was ma święte prawo do wolności. Nie jesteście kopiami, by wypełniać tę samą formę. Nasz Stwórca obdarzył każdego unikalną iskrą, niepowtarzalnym talentem i innym tempem. Próba upodobania się do zwycięzcy wyścigu jest zdradą własnego potencjału. Jesteś inny i w tej inności tkwi twoja największa moc. Twoja droga nie musi prowadzić na sam szczyt korporacyjnej wieży. Może prowadzić do cichego ogrodu, do sztuki, do troski o innych, do budowania wspólnoty. Jesteś ważny. Twoja wartość nie zależy od wysokości zarobków czy prestiżu stanowiska. Twoja wartość jest niezbywalna i wynika z samego faktu twojego istnienia. Masz prawo do wolności. Wolność to nie robienie, co się chce, lecz wolność od presji, lęku i fałszywych wymagań świata. Wolność to możliwość wyboru drogi, która cię karmi, a nie wyczerpuje. Jak zatem zatrzymać tę karuzelę? Jak wysiąść z wyścigu szczurów, który pędzi ku przepaści? Przestań porównywać. Porównywanie jest złodziejem radości. Porównuj się jedynie ze sobą wczorajszym. Zamiast pytać, dlaczego ona, on jest lepszy, lepsza, pytaj, czy ja jestem lepsza, lepszy dla siebie i dla świata niż byłem wczoraj. Definiuj swój własny sukces. Sukces to nie to, co inni mierzą. To pokój serca, miłość w rodzinie, pomoc bliźniemu, wierność własnym wartościom. Jeśli twój sukces kosztuje cię twoje zdrowie i twoją duszę, to jest on porażką. Wybieraj współpracę, nie konkurencję. Zamiast walczyć o stołki, budujcie stoły, przy których wszyscy mogą usiąść. Prawdziwy postęp dokonuje się nie przez zniszczenie rywala, lecz przez wzajemne wsparcie. Odrzućcie to jarzmo, znajdźcie odwagę, by zejść z tej szalonej bieżni. Odnajdźcie swoje wewnętrzne tempo. Niech każdy z was odnajdzie wolność w świadomości, że jest niepowtarzalnym dzieckiem Boga. A jedynym wyścigiem, który warto wygrać, jest wyścig dla własnego prawdziwego ja. Amen.